O, wbiłeś! Jest! Nagrywam, nagrywam. O, trzymaj. Dobra. Chodź, Gracjan. Trzymaj, Szymon.
Dobra.
O, no. Kłaniamy się. Gracjan, ukłoń się. Kłaniamy się. Gracjan, ukłoń się. No, kłaniamy się. Siemanko, tutaj Ejszu88. A ze mną jest Gracjan Kolanko i Szymon 130. Gramy na serwie Craftable Server. Podałem wam już w opisie ten serwer i możecie na niego wejść. To był ten filmik, który nagrałem.
I chodźcie zobaczyć naszego kolegi z domu.
Patrzcie, to jest jego stodoła z ziemi. Oto jest Gracjana, kłaniam się jej. A kocipa, kocipa, korcipa. Co, Gracjan?
To jest nasz dom.
To jest mój dom, który jest niedokończony z dachem. Ja wolę mieć normalny dach, a nie jakiś jak Gracjan.
Podam teraz
Cicho.
Co? Co podasz?
IP do serwera będzie podane w komentarzach.
Nie, Gracjan, zapomniałeś się? IP podałem w poprzednim filmiku.
To odwołujemy te IP, czy co tam.
Odwołujemy po prostu tą informację.
Przepraszamy za to.
Przepraszamy za to, że kolega się pomylił i mnie nie słuchał.
Nieraz się tak dzieje.
No to przepraszamy was bardzo za to. Zapraszam serdecznie na serwer. Witamy was gorąco na serwerze. I